Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie o kocimiętce. Bylina niezwykle dekoracyjna, przepięknie pachnąca, przepięknie zdobiąca obwódki naszych rabat. A że ja nie lubię wydawać za dużo pieniędzy na rośliny w ogrodzie, pokażę Wam dzisiaj, jak wysiać ją samodzielnie i jak uprawiać ją samodzielnie, ponieważ jest to banalnie proste i naprawdę jest to roślina idealna dla początkujących. Zapraszam Was na ten odcinek. Kocimiętka jest byliną wieloletnią, która swoją nazwę zawdzięcza właśnie uwielbieniu przez koty. Koty uwielbiają zapach kocimiętki, uwielbiają aromat kocimiętki. Kocimiętka bardzo przyciąga koty. Występuje naprawdę w wielu wariantach, zarówno kolorystycznych, jak i wielkościowych, ponieważ rozmiary osiąga od 30 do nawet 120 cm i występuje w kolorach od bieli po ciemny fiolet. W Polsce najczęściej spotykamy właśnie te odmiany fioletowe, ewentualnie niebieskie. Kwitnie bardzo długo, bo przez całe lato, od czerwca aż do końca września, idealnie nadaje się na rabaty, zwłaszcza na obwódki rabat, tworząc przepiękne wykończenie kwitnące na niebiesko i przyciągające pszczoły, ponieważ kocimiętka jest bardzo miododajna. Jest idealna dla początkujących ogrodników, bo urośnie praktycznie na każdej glebie. Nie wymaga też specjalnego nawożenia, wystarczy ją raz w roku na wiosnę nawieść bogatym kompostem. Najlepiej rośnie na stanowiskach mocno nasłonecznionych, ale w takich mniej słonecznych, lekko zacienionych miejscach również fantastycznie sobie poradzi. W sezonie pielęgnacja kocimiętki ogranicza się w zasadzie tylko do przycinania. Należy ją przyciąć wczesną wiosną, jeśli nie zrobiliśmy tego jesienią. Potem przycinamy kocimiętkę po pierwszym kwitnieniu. Wtedy ona utrzyma taki zwarty pokrój, jak i również ponownie zakwitnie, zmusimy ją do ponownego zakwitnięcia. Później tylko korygujemy te przeschnięte już kwiatostany, ścinamy, no i na jesień albo ścinamy ją, albo zostawiamy. Mamy dwa terminy na to, aby rozpocząć uprawę kocimiętki z nasion. Pierwszy termin to jest wczesna wiosna. Wówczas na początku marca wysiewamy nasiona pod osłonami do doniczek. Potem, kiedy one lekko podrosną, przepikowujemy do większych pojemników i do gruntu wysadzamy dopiero po połowie maja. Drugi termin jest to termin letnio-jesienny. Nasiona kocimiętki wysiewamy do pojemników w lipcu, w połowie lipca i wówczas sadzonki są we wrześniu gotowe do wkopania. Moja właśnie Taka piękna sadzonka właśnie była wysiewana 11 lipca i w tej chwili jest już taka gotowa do przesadzenia. Aby uprawiać kocimiętkę, potrzebujemy oczywiście podłoża, no i nasion. To są takie nasiona dokładnie. To jest najzwyklejsza kocimiętka. Link do nasion również zostawię Wam w opisie pod spodem. Nasiona wysiewamy do pojemników zbiorczych. Kiełkują bardzo szybko. Po kilku dniach w takiej lipcowej temperaturze już mamy malutkie sadzoneczki. Po mniej więcej 3 tygodniach, 4 tygodniach są gotowe do przepikowania do większych pojemników. I wtedy zaczynają rosnąć ekspresowo. Wówczas możemy je jeszcze podzielić na mniejsze sadzonki. Należy pamiętać o utrzymywaniu wilgotności, o wilgotnym podłożu i nieprzesuszaniu, ponieważ one bardzo szybko przesychają. Lubią, kiedy jest jednak troszkę bardziej wilgotno. I tak gotowe sadzoneczki w połowie września są gotowe do wysadzenia do gruntu.
Kocimiętkę wysadzamy do gruntu w odstępach 30 do 50 nawet centymetrów, ponieważ ona bardzo mocno i silnie się rozrasta, tak żeby później nie zrobiło nam się za gęsto.
Kocimiętki, jak i większość bylin, możecie obciąć teraz przed zimą lub poczekać z tym do wiosny. W przypadku kocimiętek zdecydowanie lepiej jest zostawić tą całą zewnętrzną warstwę na zimę, ponieważ daje to zabezpieczenie przed mrozem, przed przemarzaniem. Dodatkowo młode sadzonki przykryć jeszcze dodatkową warstwą ściółki. No i wówczas wczesną wiosną ścinamy ją niziutko przy ziemi. Ona odbije takim zwartym pokrojem, nie będzie taka cała rozłażąca się. Moim zdaniem zdecydowanie bardziej korzystny na wysiew jest ten termin późniejszy, ten termin lipcowo-jesienny, ponieważ co prawda teraz ta sadzoneczka trafi do gruntu i ona zacznie już zamierać na zimę. Już w tym roku kwiatów się nie doczekamy, ale pachnie fenomenalnie. I jeśli ją zabezpieczymy, ponieważ takie młode sadzoneczki warto na zimę lekko okryć, no po prostu zrobić im jakąś ściółkę, pomimo że kocimiętka jest oczywiście rośliną całkowicie mrozoodporną, ale takie młode sadzonki jednoroczne jeszcze lubią przemarzać w ziemi. I ta sadzoneczka, ona przez zimę się zadomowi, no i na wiosnę wystartuje po prostu z pełnym swoim kwitnieniem, z całą po prostu już paletą kolorów. Z kolei jeśli wysiejemy kocimiętkę w tym wcześniejszym terminie, tym wczesnowiosennym, No to ona zakwitnie, jest duża szansa, że zakwitnie, ale dopiero na końcówkę lata, gdzieś w sierpniu, we wrześniu, także na troszkę nam zakwitnie, no i wówczas przejdzie już w ten stan spoczynku. Jeśli chcemy wysiewać kocimiętkę z nasion, no to niestety wybór tych nasion jest troszkę ograniczony. Jednak z siewu nie mamy takiej dostępności odmian, jakie mamy po prostu w sklepie ogrodniczym z zakupionych sadzonek. No i jeśli ktoś zapyta mnie, czy warto wysiewać z nasion, to warto zdecydowanie, po stokroć warto i zaraz powiem Wam dlaczego. Wysiewanie samodzielne kocimiętki jest tak proste i sprawia naprawdę taką radość, bo te sadzonki po prostu rosną w oczach i mamy przepiękną sadzonkę w doniczce już takiej P9. Jak patrzyłam ostatnio w sklepach ogrodniczych, no to za taką sadzonkę w pojemniku P9 trzeba zapłacić mniej więcej około 7,50. Mi wyszły nawet nie z połowy paczki trzy takie naprawdę duże sadzonki, ale jeśli wcześniej, powiedzmy tak z 3 tygodnie wcześniej jeszcze bym je podzieliła, to myślę, że ze spokojem uzyskałabym z tej ilości nawet 6, a nawet więcej sadzonek. I naprawdę, jeśli potrzebujemy tych sadzonek dosyć sporo, potrzebujemy ich na całą rabatę, no to jesteśmy z całej paczki jakby nasion kocimiętki, która kosztuje mniej więcej 4 zł, wyprodukować bardzo dużo sadzonek samodzielnie. Uprawa kwiatów z nasion wymaga trochę cierpliwości, bo tego efektu wow, tego efektownego kwitnienia nie uzyskamy od razu. Te sadzonki potrzebują czasu, żeby się ukorzenić, potrzebują czasu, aby dojrzeć. Mam nadzieję, że choć trochę zachęciłam Was do samodzielnej uprawy tych roślin z nasion. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o wysiewaniu kwiatów, o uprawie bylin i kwiatów dwuletnich, no to zerknijcie właśnie do filmu o wysiewie kwiatów letnich. Link zostawię Wam do góry, jak i w opisie filmu. Za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.